Comrade Commissar, thank goodness you arrived.
Rosja, Rosja patrzy na mnie.
The German fourth Tank Army is preparing for a major assault on Kursk.
Kursk, moi drodzy. Będziemy bronić yy, armii, armią Związku Radzieckiego się pod Kurskiem.
Command has granted limited resources, but we must defend our position at all costs.
W mojej ulubionej grze dla prawdziwych mężczyzn, czyli oczywiście yy, czyli oczywiście Men of War dwa, nie?
Our defense sector is split into four strategic points.
Ty, mam takie pytanie teraz do czatu.
We can afford to lose some of them, but the field H Q must remain ours at all costs.
Panowie, czy bronimy każdego punktu? Staramy się, czy olewamy te punkty, żeby było jeszcze zabawniej i bronimy się tylko last standa robimy, wiesz o co chodzi, w tej prowincji?
The longer we hold out, the more reinforcements H Q will grant us.
Bo nie wiem, czy bronić każdego punktu, czy bronić tylko tych tutaj.
Our armored divisions are already moving in, and we are promised a swift counterattack if we hold out.
Co sądzicie? Robimy obronę taką last stand defensywę w tym punkcie, czy bronimy każdego punktu? No tak, no to, no to jak, no? Last stand, czy bronimy każdego punktu? Prosta piła, nie? Last stand, czy bronimy każdego punktu? Last standa, dobra, może to będzie ciekawsze, nie ukrywam. Może zrobimy last standa, to będzie, moi drodzy, ciekawsze, nie? Weźmiemy Zisy, zamówimy, weźmiemy moździerz. Ale pięknie T trzydzieści cztery wygląda, co? Zrobimy last standa, nie? Po prostu. Zrobię last standzika tutaj. Będzie dobrze. Nudziarze, last standziarze. No, no powiem ci tak, będę z tobą szczery. Tą misję przeszedłem pięćset razy. Jeżeli broniłbym każdego punktu, byłoby giga easy. I to mówię tak całkowicie szczerze. Możesz mi nie wierzyć, mordo. Naprawdę. Byłoby giga easy, jeżeli broniłbym każdego z tych punktów. Ja nawet nie żartuję, nie? Mhm. Tu jest jeszcze ekipka, to ją bym tu dał. Mortarki tu. Ym. Idzie działo? Gdzie jest Zisek? Potrzebuję, czekaj, sobie przyspieszę grę. Potrzebuję Zisa. Okej, Marinsi, sowieccy tutaj. Dobra, tu będzie działko numer jeden. Ym, a jedzie drugie działo? Ja je zamówiłem czy nie? Dobra, jeszcze jeden Zis. Dobra, rozstawimy się mniej więcej tak. Zaraz rozstawię piechotę, tylko jeszcze ich, że tak powiem, ubezpieczę. Jakbym się bronił na całej linii frontu, to to jest bardzo łatwa misja do wyciągnięta. Taka naprawdę jest, nie? Ale mam nadzieję, że uda mi się... Oj, pięknie. Stanąć tutaj w obronie, nie? Helmowego Jaru, wiesz o co chodzi. Tutaj ustawimy sobie teteczkę, tu sobie ustawimy teteczkę. Boże, ja mam trzy działa. Jestem głupi. No dobra, nieważne. Mm, trzecie działo damy... A postawimy je na frontline, nie? Moździerz sobie schowamy tutaj do okopu. Coś w ten stylu zrobimy. Ok?
Comrade Commissar, forward observers report major enemy movement ahead.
Dobra.
The assault has begun, so prepare yourself to defend Kursk.
Dobra, teraz sobie porozstawiamy żołnierzy. The assault has begun.
The motherland cannot fall!
No musimy, musimy obronić Kurska.
Jak Motherland is looking at us. Zobacz, patrz jak Niemcy atakują, nie? Zobacz. Tutaj ja bym rozstawił pięciu żołnierzy i tu bym dał jeden czołg i bym wszystkich wystrzelał. A tak to poczekamy, aż upadną te punkty i dopiero się zajmiemy, wiesz, zniszczeniem totalnym, nie? Pięknie. Tutaj mam marinesów, ale ci marinesi mają stać w rezerwie, yy, bo oni będą dosyłani na punkt, ci też, nie? Będą w rezerwie dosyłani. Ktoś naprawdę wrzucił yy, Lotra yy, Spear Shall Be Shaken, wiesz o co chodzi? Spoko, w sumie. Pięknie. O, widzisz, już ich zajmują powoli. Biedni, kurde. Biedni. Tu mam dwie artylerie, ale nie używam. dwadzieścia sześć minut trwa, obro- trwa ta obrona. Ciekawe, kiedy oni to zajmą w ogóle, bo zobacz, te punkty się same potrafią wybronić, chłopie. Jak ja bym tu przysłał, przysłał ludzi, to one by były nie do zajęcia. I to mówię tak całkowicie szczerze, zobacz, patrz. Psztryk, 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 chłopie. Widzisz, patrz jaka obrona. Czołgi się same wystrzelają, A I je wystrzela dosłownie. Ty, nie jest ta gra za głośno czasami? O. Dobra. Ta gra się wystrzela sama, nie? W sensie te czołgi i to wszystko. Jedynie... O, jadą! Ty, panowie, jadą na mój ostatni punkt. To jest prawdziwa obrona Rohanu, nie? Wiesz o co chodzi? Prawdziwa obrona Rohanu, chłopie. Teraz. Prawdziwa obrona, moi drodzy. Teraz się prawdziwie bronimy. To już już last stand. Stąd się nie ruszymy. Powinienem ich rozwalić, imo. Nie wiem, czy opłaca mi się działo kupować. Chyba nie. Dobra, oni zaraz zajmą ten punkt.
We are losing ground. Germans have overrun another forward
Okej. No i zobacz, co możemy tak... Powinniśmy uruchomić yy, K R L-owe kampanie dla zdrowia mężczyzny, byśmy wysyłali sobie jajka i sprawdzali Lizum. Co? Patrz, ilu Niemców atakuje. Ja sobie strzelę artylerią. Bum. Bum. Wiesz, jak łatwo się bronię? Bum. Bum. Zarąbisty pomysł. W razie czego potwierdzę diagnozę, jestem doktorem, proszę o zdjęcia. Nie, nie wysyłajcie nikomu zdjęcia swojego przyrodzenia. To jest zły pomysł. Tutaj na czacie nie ma doktorów. Ty, ale wiecie co? Że oni mnie mogą prędzej czy później naprawdę przepchać. Patrz, samolot leci. Widzisz? Patrz. Oni mnie mogą prędzej czy później przepchnąć.
Dobra, walę artylerią to jest git. Ciesz się, że cię w porę zdiagnozowaliśmy żylaki jąder, bo byś nie wierzył. Ale ja nie mam żylaków jąder. Przestańcie pisać takie głupoty. Jezus, ale tu ekipa jedzie, zobacz. Panzer H, chłopie. Już jadą coraz lepsze wozy, nie? Bojowe. Tu też jedzie Panzer H. Tu też jedzie Panzer, tu jedzie Panzer. Oby moje T trzydzieści cztery to wytrzymało, chłopie. To będzie jajks. Chociaż osiemdziesiątki piątki powinny ich wystrzelać. Uuu, pięknie. Ty, ja ich poniszczyłem bez problemu. Easy. Sztab medyczny Twitcha. Wiesz co, jakoś wam nie ufam, nie? siedemnaście minut zostało obrony. Będzie Pantera albo Tygrys? Ta, powinny wyjeżdżać. Ja sobie lubię tutaj walić artylerią, żeby pozabijać tutaj, zobacz. Patrz. Bang, bang, bang. Może jesteś bezpłodny, jak nie, to wyślij i udowodnij sztab medyczny Twitcha oceni. A mnie nie interesuje opinia sztabu medycznego Twitcha. Wiesz co chodzi, mordeczko? Nie no, jak na razie to moje działa sobie perfekcyjnie radzą z ich czołgami. Jakie czołgi na ciebie pośle A I zależy od poziomu trudności. A to ja nawet nie pamiętam, jaki ja poziom trudności włączyłem. Kurde. No ale nie ukrywam, że jestem praktycznie, jakby to powiedzieć. Jestem w bezpiecznej pozycji, nie? I to mega. Mogę sobie strzelać artylerią i po prostu oni się wypalą w pewnym momencie, jak w choju, tak? Tylko że w pewnym momencie wydaje mi się, że ja będę musiał kontratakować. Lepiej ustawiać cel subów na wizytę urologa. Nie no, pierw trzeba ten cel subów wbić, spokojnie, nie? Nie wszystko naraz, wiesz co chodzi, mordo. Boże, ile tu maszyn jest poniszczonych. Dalej, ja chyba sobie dałem poziom normalny albo łatwy, bo nie jadą żadne ciężkie czołgi. Chyba że czekają do dziesięciu minut, żeby wysłać. Ty, ale tu zniszczyli działo. Okej. Zaraz ruszą.
Przestańcie pisać o tych jądrach w kółko, dobra? Przestańcie pisać o chorobie jąder czy coś. Przestańcie. Po prostu mówię wam szczerze, przestańcie, bo to jest głupie. Ja byłem chory teraz na żółtaczkę i mam dość słuchania o chorobach. Przestańcie pierdzielić. Głupoty. Kumasz? Przestańcie gadać głupoty, rozumiesz? Po prostu stop. Rozumiesz? Naładuje mi to pociski? A, ładuje, dobra. A ten? Też, dobra. Żółtaczka to nie choroba. Boże, człowieku, co ty gadasz? Jak żółtaczka to nie... Boże, ale ja ich wyniszczyłem tutaj, zobacz, chłopie, ile czołgów. Ja pierdzielę. Ale hicior. Nie no, te F-ki to będę chyba wystrzeliwał. O, pięknie. Okej, jadą panzery, ale czemu F-y tylko jadą? Słabe. Żółtaczka to objaw. Co ty gadasz? Czekaj, muszę ludzi cofnąć z frontu. Bo nie mają amunicji. Trzeba ich naładować. Dobra, utrzymam to. pięć minut zostało. To, to jest chyba easy. Ale Niemców jest dużo. Też sądzę, że te moje kurde działa powinny to wystrzelać. Moździerz nawala. Ale Niemcy coraz bliżej podchodzą, ja pierdzielę. Trzy minuty do kontrofensywy. Czy miałeś żółtaczkę jąder? Nie, nie, nie miałem żółtaczki jąder.
Stary, nie wiem, czy są dziedziczne żylaki jąder, czy nie. Możecie przestać pisać o żylakach jąder? Naprawdę, możecie zamknąć mordy już, że tak brzydko powiem, o tych żylakach jąder? Jesteście nienormalni? Ile można? czterdzieści sześć sekund. Ty, to ja w sumie sobie tylko poczekałem. Ty, ale ja muszę naładować chłopie tetkę, nie? Bo ja nie mam po prostu. Patrz, widzisz? Ten też nie ma pewnie, no pewnie, że tak. Dobra. A, i teraz rusza kontrofensywa, uwaga. I tu są trzy punkty. Raz, dwa, trzy. I teraz rusza kontrofensywa. I dostałem wsparcie. Boże, I S jeden. No to chłopie. To teraz wystarczy, że ja wezmę tych Marinero i ja im rozkażę po prostu atakować, nie? Naładował? Naładował. Dobra, trzeba jechać do przodu. Mam nadzieję, że chłopaki dadzą radę. Boże, ja mam dwa tysiące punktów w głowie. Super. Ole miazga, ja pierdzielę. Dobra, potrzebuję piechoty. Specjalnie będę kupował piechotę, żeby nią nie sterować, tylko będę ją wysyłał do przodu, nie? Dobra. Czekaj, czy moi pójdą do przodu i to wyczyszczą ładnie? Nie strasznie.
O Boże! Pantera! Ja pierdzielę, nie zauważyłem tego. Jestem idiotą i sztuki, nie zauważyłem tego. Czekaj, czekaj, czekaj. Boże. No i tak to się musiało skończyć, chłopie. Bo nie zauważyłem pantery. I sztugów szarżujących, chłopie. Chyba nie trafię przez nierówność terenu. Muszę panterę zniszczyć, nie mam jak, chłopie. Już na gąskę ją postawiłem, to chociaż tyle. O, pięknie. Nasi z granata. Kurde, no, ona jeździ. Jest. Boże, kochany, dzięki Bogu. Dobra, trzeba trochę podatakować teraz. Gdzie, gdzie jadą nasi? Tu jedzie ekipa. I tu idzie ekipa. Biorę marinesów i biorę wszystkich i podsyłam ich do przodu, nie? I tutaj trzeba po prostu brać piechotę od cholery, nie? Na środek. Trzeba też podciągnąć yy, artylerię tutaj. Okej. Tu trzeba yy, go podciągnąć do amunicji. Jego też. I jego też. Dobra. Ty, tam nasi dobiegli, co? Nasz Is tu dojechał, ale jaja. Nie no, spokojnie, spokojnie. Ja bym panterę wziął, tylko które można naprawić? Tej nie. Tej pantery nie można. Tutaj nie ma pantery do naprawy, szkoda. Zobaczymy, no. Nasi biegną do przodu, nie? Więc to, to się szanuje oczywiście. Ja muszę tutaj dosłać artylerię do tego miejsca dosłownie. Dobra, i tu trzeba dać tak. Raz, dwa, trzy. Pięknie. Pięknie. Dobra. Nasi tutaj dobiegną, dociągnę artylerię, bo ja jeszcze dostaję wsparcie isów, nie? Czterech. Trochę piechoty, więc...
Dlaczego oni nie biegną? Ciągną te ciała? Ciągną. Powoli, ale, powoli, bo powoli, ale ciągną. Okej, coś tam przyjechało i coś tam zostało zniszczone, więc fajnie. Nie gadaj, że ta misja będzie tak prosta. Hmm. Ty, no nie gadaj, że moich zraszowali po prostu, ale gówno. Ja tu się spodziewałem jakiegoś kurde oporu giga i podciągam artylerię, a tu moje isy wszystko poniszczyły. Ale głupia misja, chyba za łatwy poziom trudności dałem. Dosłownie. Jak my ich zmiażdżyliśmy, chłopie. Nienormalne. Nie, przestańcie wysłać donaty, że mam żelaki jąder. Co, wy jesteście chorzy na głowę? To jest. Ale tu artylerią przesrałem. Będzie teraz orka? Dobra, skapowałem. No to co? Oni to zaraz skapują lewą flankę i będzie git, czy co? O Boże, tego nie skapowałem, żeby to wygrać.
Ole chmara, ja pierdzielę. Coś, coś to za łatwy poziom trudności był mimo. Tak mi się wydaje. Misja ukończona. Doskonała robota, odnieśliście zwycięstwo ku chwale ojczyzny. Okej, ale... To jaki to był poziom trudności? O Boże, normalny.